Powrót, można powiedzieć, marzeń tutaj u siebie w Szczecinie po dwóch porażkach. Jakie odczucia i przy pełnej hali prawie 6 tysięcy ludzi.
No tak, publiczność naprawdę dopisała. No ja jestem bardzo z siebie zadowolony. Tak naprawdę pierwsza akcja, pierwsza wymiana i już w moim wykonaniu high kick. I to zauważyłem, że bardzo mocny, bo od razu ten nos Michała był mocno przesunięty. No i co? Wykorzystałem sytuację, duszenie trójkątne rękoma, no super.
Jeśli chodzi o to złapanie się za siatkę i interwencja sędziego, rozbiło to trochę plan walki? Czy zastanawiałeś się, co zrobić teraz, co sędzia postanowi?
Moje myśli było takie, no, że te parę sekund może odzyskać tą lekką taką świadomość, no ale to nie przeszkodziło mi w wykonaniu dalszego planu, więc wyszło super.
Jak wiesz, kibice właśnie byli przeciwni temu pojedynkowi ze względu właśnie na różnicę doświadczenia. Poradziłeś sobie bardzo łatwo, niezwykle łatwo, czym poniekąd jakoś to potwierdziłeś. I powiedz, czy takie zwycięstwo, gdzie w zasadzie było do jednej bramki, czy to czujesz w głowie, że Kamil wrócił właśnie po tamtych przegranych, czy niekoniecznie jeszcze?
Wiadomo, wygrana buduje, ale ja czekam i chcę kolejnego wyzwania. Ja nigdy nie odmawiam pojedynków, zawsze, zawsze mierzę wysoko, więc czekam na ofertę, jaką federacja mi po prostu sprawi.
Zirytowało cię to złapanie się siatki?
Powiem szczerze, to może troszeczkę tak wybiło mnie z rytmu, ale tak naprawdę to pomogło mi przygotować akcję w głowie, którą wykonałem, prawda, parę sekund później, więc...
Pomimo że walka trwała naprawdę bardzo krótko, na pewno miałeś w głowie ułożony jakiś plan, każdy ma swój game plan. Zacząłeś od bardzo wysokiego C, teraz kiedy już jest po walce, możesz nam zdradzić, jaka była perspektywa twojej walki jeszcze przed jej rozpoczęciem.
No tak, no my chcieliśmy trzymać na pewno Michała na dystans, atakować front kickami, na pewno trzymać dystans, dużo, dużo kopać nogami. No i tak jak mówię, cały czas dystans, nie wdawać się w bijatykę. Nie chcieliśmy, nie było tu mowy o parterze, chcieliśmy wszystko zrobić w stójce, no a wyszło duszeniem.
Są tutaj zawodnicy z twojej kategorii wagowej obecnie jechali w roli gości, z którymi rozmawiałem i gdzieś tam potencjalnie szykują się jakieś rewanże, bo tych zawodników 7-7 nie jest zbyt wiele. Wolałbyś iść naprzód z nowymi zawodnikami, czy jednak jakieś rewanże? Bo wiesz, masz rewanże takie, które przegrałeś i chciałbyś stoczyć, a są tacy, którzy z tobą przegrali.
No dokładnie, no ja jestem tak naprawdę otwarty na wszystkie propozycje. Najważniejsze jest to, co chcą kibice, co chcą fani. Moje walki są efektywne, efektowne. Fani chcą tego, chcą oglądać mnie, ja daję zawsze efektowne walki, więc myślę, że rewanż chociażby z Szymonem Duszą jest jak najbardziej na moim celowniku, tym bardziej, że pas kategorii 77 jest wolny.
Michał Balcerczak, schodząc tutaj do szatni, powiedział, a chuj z nosem, za przeproszeniem. Przewidujesz, że kiedyś dałbyś mu może rewanż w przyszłości, bo jednak ta różnica doświadczenia była widoczna i to wyszło na początku walki.
Tak jak powiedziałem, nie odmawiam niczego, jak Michał poukłada sobie wszystko, wyjdzie do następnych walk, zrobi jedną, dwie walki, dlaczego nie, ja jestem otwarty.
Kamil, skoro wyszedłeś bez absolutnie żadnego szwanku z tego pojedynku, jak długo będziemy musieli czekać na ciebie w kolejnej walce? Czy już myślisz o czymś kolejnym?
Tak, ja nie chciałbym wychodzić z rytmu, tak jak powiedziałem w oktagonie, chciałbym, żeby to był Lublin, marzec, FEN w marcu jak najbardziej, żeby pociągnąć tą formę. Chwila odpoczynku mała, tydzień i znowu wracać na właściwe tory i szykować się do następnego wyzwania.
Jesteś zaskoczony tym, że jest tylu kibiców, że praktycznie po sufit jest wypełniona hala, coś niesamowitego.
To naprawdę jest niesamowite, hala robi wrażenie, publiczność robi wrażenie. No, to było cudowne przeżycie, dawno, dawno aż takiego przeżycia nie czułem, bo hala i publiczność szczecińska naprawdę dała mi sporego kopa i spory power.
Chciałbym wrócić do tego złapania się siatki, bo gdybyś nie skończył tej walki, to wszyscy by teraz o tym mówili, że byłeś w sztosie, że już byłeś blisko skończenia i nagle zawodnik dwa razy, bo to za pierwszym razem został karany i zaraz złapał się jeszcze raz. Jak twoim zdaniem powinno się to oceniać w MMA? Czy jeden punkt minusowy wystarcza, czy nie?
No, zależy w jakiej sytuacji, ja nie jestem sędzią, Łukasz Bosacki zareagował akurat tak. Myślę, że to jest słuszne, Łukasz jest bardzo dobrym sędzią, więc ja zostawiam wszystko w rękach sędziów, a tak naprawdę ja chcę wykonać swoją robotę w oktagonie i tyle.
Michał musiał przeczuwać, co nadchodzi w takim razie, skoro tak desperacko łapał się tej klatki.
Możliwe, nie wiem, co miał Michał po tym high kicku w głowie, no na pewno nie było tam za ciekawie, no.
Ale tej walki nie zostawiłeś w rękach sędziów.
Nie, no nie chciałem zostawiać w rękach sędziów, chciałem pokazać się jak najlepszej strony, chciałem, żeby to był knockout, ale wyszło z zakończeniem, duszeniem w parterze. Chciałem, żeby to był kolejny bonus do kolekcji mojej, żeby to był czwarty bonus tej federacji. Daje też mi to ogromnego kopa.
Czy możesz jakoś skomentować to bezkrólewie, jeżeli chodzi o kategorię 77 kg, które właśnie nastało? Czy to jakoś dodatkowo zaostrza apetyt zawodników w tej dywizji? A konkretnie chodzi tutaj o ciebie.
No jak najbardziej, ja jak wiele razy powtarzam i podkreślam, że ostrzę ząbki na pas kategorii 7-7 i nie odpuszczę, dopóki nie osiągnę celu, a celem jest pas mistrzowski.
Tego życzymy.
Czułeś, że odpływa?
Czułem, że mam jeszcze sporo, sporo paliwa w tych rękach. Czułem, że jest bardzo mocno dopięte, że mi z tego nie ucieknie. No tak naprawdę wiedziałem prędzej czy później, że to był koniec. Tym bardziej, że widocznie tryskanie tej krwi z nosa było nie za ciekawe, więc myślałem, że no, to będzie szybkie, szybkie skończenie.
Co Robert Jocz powiedział po walce?
Dlaczego nie częściej? Dlaczego nie robię tak częściej w walkach? No, chciałbym obiecać trenerowi, że będę robił to jak najczęściej i kończył rywali swoich jak najszybciej.
Gratulacje.
Dziękuję bardzo, dziękuję wam, dziękuję.
Dziękujemy.